Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus wraz z uczniami przyszli znowu do Jerozolimy. Kiedy chodził po świątyni, przystąpili do niego arcykapłani, uczeni w piśmie i starsi, i pytali go: jakim prawem to czynisz? I kto ci dał tę władzę, żeby to czynić? Jezus im odpowiedział: zadam wam jedno pytanie. Odpowiedzcie mi na nie, a powiem wam, jakim prawem to czynię. Czy chrzest Janowy pochodził z nieba, czy też od ludzi? Odpowiedzcie mi. Oni zastanawiali się między sobą: jeśli powiemy z nieba, to nam zarzuci, dlaczego więc nie uwierzyliście mu? Powiemy od ludzi, lecz bali się tłumu, ponieważ wszyscy uważali Jana rzeczywiście za proroka. Odpowiedzieli więc Jezusowi: nie wiemy. Jezus im rzekł: więc i ja nie powiem wam, jakim prawem to czynię. Oto słowo Pańskie.
Pan Bóg prowadzi nas swoim słowem i bardzo mocno, tak wierzę, głęboko puka do naszych serc i pokazuje nam taki obraz ludzi wierzących w takim konformizmie. Dlaczego mają problem faryzeusze i uczeni w piśmie z odkryciem mocy Bożej? Bo oni sobie kalkulują, co im się opłaca. Czy im się opłaca być w takiej czy innej opcji, co pomyślą ludzie, co powiedzą inni. Czy to nie jest troszkę tak i dzisiaj w Kościele? Że my nie widzimy mocy Bożej, nie potrafimy zamknąć w jakichś przepisach prawa, dlaczego, no właśnie, dlaczego świeccy w Kościele mogą wyrzucać złe duchy, mogą modlić się o uzdrowienie. Czy to nie dlatego, że no, mamy taką wiarę konformistyczną, żeby być, no właśnie, paktującą ze światem, to o czym też, jak słyszeliśmy, mówił ksiądz Franciszek Blachnicki.
Zobaczcie, jak to słowo jest wprowadzone przez pierwsze czytanie, które w pewnym sensie jest takim hymnem z głębi serca samego Chrystusa. I ono jest tak naprawdę motywem działania każdego, kto ma ducha Jezusa Chrystusa. To jest ktoś, kto ma takiego ducha, który pragnie przylgnięcia do Bożego Słowa, szuka go dniem i nocą, odkrywa mądrość, ale to jest taka mądrość, która jest wprowadzana w czyn. To nie jest taka mądrość, którą się gdzieś tam intelektualnie zamyka w jakichś definicjach, tylko to jest mądrość, która daje życie. Ta mądrość, o której mówi autor Księgi Siracydesa, to jest Ewangelia, wcielone Słowo Jezusa Chrystusa. To jest ta mądrość. To jest ta mądrość, której pragnie serce, do której pragnie przylgnąć. I czasami ci faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy no właśnie tak zostają w pół drogi, są takim tragicznym obrazem kogoś, komu brak odwagi, żeby całym swoim życiem przylgnąć, wziąć po prostu 100% z Bożego Słowa. Przylgnąć życiem, a nie tylko... Czasami chcielibyśmy, no właśnie, to jest takie ludzkie, tak asekuracyjnie mieć Pana Boga na wodzy, tak żeby kontrolować wszystko, przyjrzeć się, czy mi się to opłaca, czy mi się to nie opłaca, jak ja na tym wyjdę, co na tym zyskam. Tu święty Paweł ze swoją taką mocą, którą mówi, wszystko uznałem za śmieci nawet. Całe to bezpieczeństwo, które daje prawo, bo dla niego, w ogóle dla każdego Żyda wypełnianie prawa było w pewnym rodzaju takim kredytem bezpieczeństwa, nie? Że wypełniam, jestem bezpieczny, czuję się bezpiecznie, wszystko jest okej. Ale to nigdy nie pozwoliłoby mu głosić Ewangelii. Nigdy by nie wyszedł do pogan, nigdy by nie zrobił tego, co zrobił. Nigdy by w życiu nie oddał życia za Chrystusa. Przez takie bezpieczeństwo wypełniania prawa. I mówi, wszystko to uznałem za śmieci dla głębszego poznania Jezusa Chrystusa, potęgi Jego zmartwychwstania. I właśnie to jest ta różnica wiary, do której Pan Jezus nas zaprasza bardzo mocno dzisiaj, bo wiecie, Słowo Boże, zresztą w ogóle liturgia ma taką przeogromną moc. Cała sakramentalność liturgii jest z tego, że Bóg, który jest wieczny i dzisiaj my oddajemy Bogu chwałę, który zasiada na tronie i dla Niego nie ma czasu. Jeśli On to słowo skierował 5000 lat temu do kogoś, to tylko z naszej perspektywy to jest 5000 lat temu. A jeżeli dzisiaj stoisz przed żywym Bogiem, to to słowo jest dzisiaj dla ciebie, bo dla Niego nie ma 5000 lat. A więc ono dzisiaj pyta albo próbuje wzbudzić w twoim sercu takie pragnienie.
Będąc jeszcze młodym, zanim zacząłem podróżować, szukałem jawnie mądrości w modlitwie. U bram świątyni prosiłem o nią i aż do końca szukać jej będę. Ojcowie Kościoła, święty Augustyn mówi, kiedy mówi właśnie o Słowie Bożym, to mówi, że jest to takie źródło, z którego człowiek nieustannie chce czerpać i nigdy nie jest nasycony. Cały czas ma pragnienie i nie da się wyczerpać tego źródła. Ono cały czas tryska życiem, czymś nowym. I to, że z niego czerpiemy, to wcale nie powoduje, że to źródło wysycha, że się staje mniej owocne. I tak jest ze Słowem Bożym. Za każdym razem, kiedy Pismo Święte mówi, każdy, kto zarywa noce, dla niego znajdzie tą mądrość siedzącą u bram. To jest mądrość, to nie jest coś, co tam dają tytuły i tak dalej. To nie jest inteligencja. To jest mądrość życia, która jest doświadczaniem mocy Bożej, mocy Boga, który działa, słowa, które się staje ciałem. I zobaczcie, również w Kościele może być tak, że no są tacy, którzy tak właśnie chcieliby potraktować wiarę w sposób taki asekuracyjny, no i oni gdzieś zawsze będą kalkulować, czy mi się opłaca, czy może nie lepiej zostać w takim ciepełku, że tutaj wszystko jest załatwione i tak dalej. No i przychodzi Jezus i On się nie zgadza na takie coś. My byśmy chcieli, Panie Boże, a powiedz mi, jak to będzie, to ja wtedy ewentualnie się zdecyduję, czy w to wejść, czy nie. Weź mi, zrób tutaj taki plan i jak ten plan mi się spodoba, przekalkuluję sobie, czy mi się to opłaca, to w to wejdę. I On na takie zaczepki odpowiada pytaniem na pytanie, bo prowokuje. A od kogo, a skąd pochodził chrzest Janowy? Nie? On pytał wiarę. Jaką ty masz relację do znaków, które widzisz konkretnie? I tylko odpowiedź wiary, która ma odwagę wyrwać się z takiego, no właśnie, co pomyślą inni, w jakich to się schematach mieści, tylko taka wiara jest otwarciem się na Jezusa Chrystusa, otwarciem się na moc Jego Słowa i na moc Ewangelii. I mówi dzisiaj ta aklamacja przed Ewangelią z listu do Hebrajczyków. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Wiecie, Jezus Chrystus to jest wcielone Słowo Boże i kiedy stajesz wobec Jezusa Chrystusa, kiedy stajesz sercem wobec Jego Słowa, to ono cię czyta, ono ci robi takie USG serca, ono ci bardzo skrutuje cię, bardzo mocno, tak jak Jezus robi z faryzeuszami, nawet nie po to, żeby potępić, tylko po to, żeby ci pokazać prawdę o twoim sercu. I w Kościele to jest piękne, dlatego zawsze wszystko, co w Kościele się dzieje, nawet każdy sakrament jest zawsze poprzedzony Słowem Bożym. Czasami to jest tak, nie wiem czy wiecie, ale nawet w obrzędach spowiedzi, we wstępie do obrzędów spowiedzi jest takie coś, jest taki wstęp teologiczny, który mówi, że Nawrócenie jest owocem działania Słowa Bożego, więc pierwszą rzeczą w nawróceniu jest zawsze Słowo Boże, a potem dopiero człowiek na nie odpowiada. No i później w rytuale też jest napisane, że no na początku spowiedzi powinno być czytanie Słowa Bożego, no tam fakultatywnie można opuścić, może być, no ale jakby było, to by było fajnie. Tylko często właśnie nam brakuje odpowiedniej relacji do Słowa Bożego, które potrzebujemy, aby troszeczkę wstrząsnęło naszym sercem, pokazało nam prawdę. Nie po to, żeby nas potępić, ale po to, żeby pokazać, gdzie jest problem. I Pan Jezus często zostawia swoich słuchaczy. To jest piękne u Niego, kiedy On często mówi w przypowieściach, często używa jakichś takich zmyślonych, fikcyjnych historii, żeby przekazać jakąś prawdę, czy to o robotnikach w winnicy, czy o siewcy. I kiedy opowiada jakąś przypowieść, to zawsze zostawia słuchacza, że słuchacz musi dokonać osądu, musi wydać osąd o kimś innym. No bo opowiadam historyjkę, tu było dwóch ludzi, jeden był taki, drugi taki. I jak myślicie, co zrobi Pan z tymi, którzy... I słuchacz musi dokonać osądu. Jest wezwany do tego i kiedy dokona osądu, to chwilę potem się okazuje, że właśnie osądził samego siebie. Bo my nie potrafimy stanąć w prawdzie często. My widzimy bardzo dobrze to, co nie gra w życiu drugiego, a u siebie pewnych takich mechanizmów, czasami takich właśnie konformistycznych nie widzimy. I dlatego potrzebujemy Bożego Słowa, aby ono nas otwierało, aby pokazywało nam, że Bóg naprawdę dzisiaj wzywa nas do tego, aby nie być jak ci faryzeusze w Kościele, bo to jest wiara martwa, ta wiara nikogo nie zarazi, taki konformizm nikogo nie pociągnie. To jest tylko zachowanie pewnej tradycji, pewnych schematów. I jak zobaczymy, no sami apostołowie często najpierw musieli też Pan Jezus na nich pracę wykonał, też mieli swoje schematy, nawet jeszcze po zmartwychwstaniu. Dlatego wierzę głęboko, że Pan Bóg daje nam ten czas i szczególnie to słowo, aby przez moc Ducha Świętego rozpalić nasze serca, abyśmy rzeczywiście odkryli pragnienie prawdziwej, prawdziwej mądrości. To często powtarzamy, że Kościół nam daje całą taką przestrzeń do tego, aby odkryć, co jest tą prawdziwą mądrością, co jest prawdziwym pokarmem sycącym moje serce, bo często świat nas zapycha różnymi zapychaczami, które na chwilę wydają się, że nas jakoś tam napełniają, a potem się okazuje, że to jest pustka. Dlatego w Kościele mamy całą przestrzeń choćby postu, żeby odkryć, gdzie jest źródło, gdzie jest to źródło wody żywej, wytryskującej. Potrzebujemy dać odpowiedź. To tak jak To tak jak w przypowieści o synu marnotrawnym. Można być zgorszonym z tego, że Bóg jest miłosierny. Bo to wychodzi poza mój schemat. No przecież on powinien za dobro wynagradzać, a za zło karać. Jak to? Miłosierdzie? To się nie mieści w moim schemacie. I on tego starszego syna, jak pamiętacie, zostawia, ta Ewangelia o synu marnotrawnym właściwie się nie kończy. Tam jest zaproszenie na ucztę, ale czy wejdziesz? Czy wejdziesz w to zaproszenie, które Jezus Chrystus dzisiaj do ciebie kieruje? Czy swoim sercem wejdziesz w taką przestrzeń, w którą On cię chce zaprosić? On otwiera przed tobą swoją tajemnicę i tak jak kiedyś faryzeuszom, dzisiaj zadaje pytanie. Nie? Skąd jest wszystko to, co otrzymałeś? Skąd jest to wszystko? Skąd są wszystkie te rzeczy? Jeśli widzisz, że są od Boga, to miej odwagę wejść w to, uwielbić Pana Boga w tym, nie bój się, a On będzie uwielbiony w twoim życiu i przez ciebie. Amen.